Słowo pochwały dla osób, które wykazują inicjatywę. I teraz chcę Wam trochę powiedzieć o tym dlaczego. Bo widzicie, można do życia podejść aktywnie albo można do życia podejść pasywnie. Jak myślicie, czy większość ludzi ma aktywne czy pasywne podejście do życia? No więc odpowiedź jest bardzo jasna i bardzo prosta. Większość ludzi ma pasywne podejście do życia, czyli praca, bezpiecznie, niepodejmowanie ryzyka, robienie czegoś typowo mainstreamowo, czyli tak jak to robią inni ludzie, tak jak zostaliśmy zaprogramowani. <clears throat> Ale żebyśmy osiągnęli sukces w życiu, to potrzebujemy wykazywać trochę więcej inicjatywy, trochę więcej odwagi i to na pewno ma miejsce w biznesie. Ludzie zaczynają myśleć o biznesie. To jest zupełnie tak, jak wiele, wiele pomysłów biznesowych się zaczęło. Po prostu ktoś miał jakiś pomysł, coś słyszał, poszedł może na jakieś spotkanie, może coś zmodyfikował, w ogóle zaczął myśleć już w kategoriach, i to jest bardzo ważne, już zaczął myśleć w kategoriach biznesu, a nie w kategoriach po prostu zwykłej, typowej pracy. Można byłoby to tak traktować, że albo po prostu się poddajemy, nic nie robimy, bo mamy jakieś ograniczenia, albo można byłoby założyć, że każdy ma jakieś swoje ograniczenia, bo ktoś, kto na przykład bardzo ładnie pisze albo ładnie mówi, może na przykład nie mieć umiejętności, albo może nie mieć odwagi, albo może nie mieć jakiegoś skilla. Więc gdybyśmy chcieli coś zrobić tylko dlatego, że już jesteśmy doskonali, to pewnie byśmy tego nie zrobili. Perfekcjoniści często właśnie mają ten problem, że niczego nie robią, bo chcieliby wszystko zrobić doskonale, więc na koniec dnia decydują się, że nic po prostu nie zrobią. Więc perfekcjoniści często wielu rzeczy nie zrobią właśnie z tego powodu, że boją się, że coś nie jest jeszcze dopracowane, ale najważniejsze jest, żeby właśnie coś po prostu zacząć działać.